Moi drodzy, to jest Michał i Natalia przed nami, oni dzisiaj prowadzą tą imprezę, a ja im tylko będę pomagał. Mateusz, sorry Mateusz, że się zrobiłem Michałem. Ale to dlatego, że Michała imieniny były niedawno. Wiecie, dobrze było, nie? Za chwilę na tej scenie wystąpi jeden gość, Radzyniak, ale zapowie go Natalia i Mateusz.
Specjalnie dla Was zagra teraz Marcin.
Brawa!
I kochani, zapraszam serdecznie tutaj do nas, bliżej do mnie, bliżej, bliżej. Nie wstydźcie się. Raz, dwa, trzy i...
Chodźcie tutaj do nas bliżej!
Gdy nastaje nowy dzień, z różą w ręku witam cię. Spójrz mi w oczy, a powiem ci, ile słońca w tobie tkwi. Pocałuj mnie, chcę poczuć się jak w niebie. Więc całuj mnie, ja jestem wciąż dla ciebie. Pocałuj mnie, chcę poczuć się jak w niebie. Więc całuj mnie, ja jestem wciąż dla ciebie. Jedna gwiazdka już na niebie świeci tylko wprost dla ciebie. Spójrz na niebo, a powie ci, ktoś po nocach o tobie śni. Pocałuj mnie, chcę poczuć się jak w niebie. Więc całuj mnie, ja jestem wciąż dla ciebie. Pocałuj mnie, chcę poczuć się jak w niebie. Więc całuj mnie, ja jestem wciąż dla ciebie. 1, 2, 3, hey!
Pocałuj mnie, chcę poczuć się jak w niebie. Więc całuj mnie, ja jestem wciąż dla ciebie. Pocałuj mnie, chcę poczuć się jak w niebie. Więc całuj mnie, ja jestem wciąż dla ciebie.
Chodźcie tutaj do nas bliżej, chodźcie pod scenę, moi drodzy.
Zapraszamy, chodźcie bliżej! Bez krepacji! Witam wszystkich serdecznie, moja skromna osoba, Darek A, zespół Martin, wszystkich gorąco witam i zapraszam tutaj do nas bliżej. A przypomnę, że gramy dla Amelki, pomagajmy jej, a przed nami Czarnowłosa. Idąc ulicą patrzę na gwiazdy, które dają mi znak, gdzie odnajdę tę dziewczynę z dawnych, dawnych lat. Będę szukał dniem i nocą, bo cię w sercu mam. Będę szukał cię bez końca, taki jest mój plan. I wszyscy? Hej dziewczyno, czarnowłosa, piękne oczy masz. W jaki sposób mam cię zdobyć, powiedz chociaż raz. Hej dziewczyno, czarnowłosa, piękne oczy masz. Zgrabne ciało, słodkie usta, komu ty je dasz?
Odnalazłem cię, dziewczyno, odnalazłem nas. Powiedz mi, czy tą jedyną będziesz cały czas. Czy potrafisz jeszcze kochać, jak za dawnych lat? Ja na ciebie ciągle czekam i cię w sercu mam. Hej dziewczyno, czarnowłosa, piękne oczy masz. W jaki sposób mam cię zdobyć, powiedz chociaż raz. Hej dziewczyno, czarnowłosa, piękne oczy masz. Zgrabne ciało, słodkie usta, komu ty je dasz? Hej dziewczyno, czarnowłosa, piękne oczy masz. W jaki sposób mam cię zdobyć, powiedz chociaż raz. Hej dziewczyno, czarnowłosa, piękne oczy masz. Zgrabne ciało, słodkie usta, komu ty je dasz? I proszę Państwa, chciałbym teraz pozdrowić wszystkich radzyniaków, a w szczególności pana burmistrza. I kochani, zaczynamy się bawić.
Ludzie mówią do mnie, przestań martwić się, wszak po burzy zawsze słońce lśni. Zostawiła cię dziewczyna, jest ci źle, zaraz nowa miłość wejdzie w twoje drzwi. I los chce ze mną grać w pokera, raz mi daje, raz zabiera. Ja za swoim szczęściem biegnę w świat. Cuda przecież się zdarzają i marzenia się spełniają. Los przekornych znowu miłość da. Para, pa, para, pa, pa. O, o. Para, para, pa, para, pa, pa. O, o. Para.
I chodźcie, dziewczynki. Halo? Proszę bardzo, na pamiątkę. Zapraszam.
Ludzie mówią, że po nocy wstaje dzień, masz nadrobić ten stracony czas. Dziś już nowa miłość do mnie śmieje się, los mi daje szansę jeszcze jeden raz.
I
los chce ze mną grać w pokera, raz mi daje, raz zabiera. Ja za swoim szczęściem biegnę w świat. Cuda przecież się zdarzają i marzenia się spełniają. Los przekornych znowu miłość da. Para, pa, para, pa, pa. O, o. Para, para, pa, para, pa, pa. O, o. Para.
No, kochani, proszę bardzo, na pamiątkę.
Los chce ze mną grać w pokera, raz mi daje, raz zabiera. Ja za swoim szczęściem biegnę w świat. Cuda przecież się zdarzają i marzenia się spełniają. Los przekornych znowu miłość da. Para, pa, para, pa, pa. O, o. Para, para, pa, para, pa, pa. O, o. Para.
I kochani, na razie dziękuję serdecznie, jesteście naprawdę wspaniali.
Wielkie, wielkie brawa dla Darka. Zespół Martin. Dzisiaj pewnie jeszcze dla nas zaśpiewa.
Po licytacji zapraszamy na pokaz Krav Maga klubu sportowego Grupa Wschodnia Kombat.
To jest. Moi drodzy, chodźcie do mnie tutaj bliżej, bo z daleka będziecie źle widzieli, a ja tutaj mam sporo, sporo naprawdę fajnych przedmiotów, które chciałbym dzisiaj wam sprzedać. Tutaj troszeczkę już porozkładałem na głośnikach, tutaj postawiłem te obrazy i inne rzeczy. Najdroższymi dzisiaj rzeczami są... Ale nie no, poważnie, to kurs na prawo jazdy od szkoły Zieland, wart 1500 zł. Taki jest koszt kursu na prawo jazdy kategorii B, łącznie z badaniami lekarskimi. Dzisiaj zaczynamy od ceny 750 zł. Także jeżeli ktoś chciałby niedługo jeździć samochodem legalnie, czyli znając przepisy ruchu drogowego, to dzisiaj za 7,5 stówki może taki kurs <clears throat> od nas sobie kupić. Oczywiście kasiora idzie na rzecz Amelki Dobek. Drugą rzeczą jest kurs języka angielskiego, całoroczny kurs. Nie wiem, tam co 2 dni chyba się uczą tego angielskiego w szkole Euroschool, 1900 zł. Cena wywoławcza 900 zł dzisiaj, także lećcie do bankomatów, jeżeli chcecie i przychodźcie tutaj do nas licytować. Oczywiście chcielibyśmy jak najwięcej pieniędzy uzyskać za to wszystko, no ale jeżeli nie, no to sprzedamy za tyle, ile będziemy mieli. Moi drodzy, mamy dzisiaj też ser ze Spomleku, mamy sękacz od pana Zaniewicza, mamy koszulki przeróżne, począwszy od Orląt, przez koszulkę Ariela Borysiuka, która tam sobie leży. Mamy miód, 2 słoiki, mamy kajaki, mamy multum rzeczy. Później będę wam mówił po kolei wszystko. Ale wiecie co? <clears throat> Chciałbym zacząć licytację od takich trzech przepięknych aniołków wykonanych z masy solnej. To są trzy aniołki, tak jak Amelka ma 3 latka. Takie same aniołki jak ona. Nie uciekaj, piękna, bo tu zaraz będą inne rzeczy może dla ciebie. <laughs> Ale te aniołki może choć tak na początek, żeby nam się jakoś zaczęło dobrze licytować. 30 zł to jest cena wywoławcza, moi drodzy. Chodźcie tutaj do mnie bliżej, zobaczcie, jak to wygląda. A, mamy przepiękne kubki, ręcznie malowane, każdy oddzielnie będziemy sprzedawali. Tutaj można sobie z bliska zobaczyć, piękne. Na ile dzisiaj można było też zobaczyć na Facebooku, ale jeżeli ktoś nie wchodził do internetu, tutaj może na żywca za chwilę to zobaczyć. Chodźcie tutaj do mnie bliżej. I zaczynamy od tych trzech aniołków. Trzy aniołki z masy solnej, 30 zł cena wywoławcza. One będą się nadawały idealnie na choinkę, żeby je powiesić jako bombeczki. 30 zł. Chciałbym 30 zł dać trzy aniołki. Kto mi da trzy dychy? Ręka do góry, jeżeli ktoś chce ze mną się zacząć bawić. I lecimy z tym koksem, moi drodzy. Trzy dychy. Dobra, daję trzy dychy. Kto mnie przybije?
Jest 35. Zapraszam do mnie. <laughs> A, 35. Mam prośbę jednak. Nie bawmy się w piątki, bo to szkoda czasu, a dużo tego towaru dzisiaj, więc proponuję 40, żeby pani mi dała. Jest 40, ja dam 50. <laughs> Będzie 60? No, każdy po dwie dychy. Do 90 dojdziemy, ja myślę. Mamy 80 za te trzy aniołki przepiękne. Jest 80 zł od pana burmistrza. Moi drodzy, no brawo, widzicie, ludzie zaczynają się bawić. Brawo, brawo. 80 po raz pierwszy, pani da 90? Mówiłem, że dojdziemy. <laughs> Jest 90, panie burmistrzu, mamy 90, będzie stuwa? Jest stuwa, no brawo! Stuwa za te przepiękne trzy aniołki na choinkę. Stuwa po raz pierwszy, stuwa po raz drugi. Chce pan, czy mam przebić? <laughs> O. Słucham? Jest 110, brawo dla tej pani! Zaczynamy, zaczynamy. 110 po raz pierwszy, 110 po raz drugi, panie burmistrzu, słucham. Jest 120, proszę pani, będzie 130, jest 130, szybka akcja. Będzie 140? Wiem, ale no, muszę posłuchać. <laughs> Jest 140, pani da 150? Jest 150 to tej pani. Pan burmistrz się wyłącza, tak? A pani chce te aniołki, tak? 150 po raz pierwszy, czy ktoś da 160 zł za te trzy przepiękne aniołki? 150 po raz drugi. Moi drodzy, bo szybko przechodzimy do kolejnego przedmiotu. 150 po raz trzeci dla tej pani. Wielkie brawo, dziękujemy za przepiękny dar serca. Jeszcze, moi drodzy, ja tu poproszę słoik, skarbonkę, żebym miał w co to pakować. Dziękuję bardzo, niech pani popatrzy. Przepiękne, dziękuję bardzo. Wielkie brawo jeszcze raz dla tej pani. Gratulacje, tak. Ja na razie. Wielki słój, 1200 gramów, czyli kilo 20 z firmy Pszczeli Azyl, Łukasz Bogucki. To jest instruktor pływania, który pływa u nas na pływalni, uczy pływać na pływalni. Pozdrawiamy Łukasza, a który przy okazji ma pasiekę, lubi miód, lubi pszczółki. No i moi drodzy, 20 zł. Kto chciałby słoik miodu za dwie dychy? Ręka do góry. Miód rzepakowy. 20 zł. Nie każcie mi długo trzymać ręki w górze, bo do kilo 20. Pewnie. Będzie 70. Brawa dla tego pana. Jest 70. Będzie 80? 70 po raz pierwszy, 70 po raz drugi. Kto chce miód? Mam jeszcze jeden słoik wprawdzie, ale co z tego? Kto chce miód? 70 zł po raz drugi. 70 zł po raz trzeci. Dziękujemy temu panu, brawo! Gratuluję. Przepyszny słój miodu. Nie mam wydać. Podziękujmy temu panu, dał stówę.
Wywoławcza 50 zł tego vouchera do stylowni. Moi drodzy, 5 dyszek. Dajecie 5, wyciągacie stówę. Kto da 50 zł? Jest pani za 50 zł. Brawa. Kto da 60 zł? Szybciutko. Podnoście ręce do góry, żebym widział. Krzyczcie. No tam widzę jakiś chłopak, a ty chyba jeszcze nie masz praw wyborczych. Mój drogi. 50 zł po raz drugi dla tej pani. Czy ktoś da 60 zł za ten karnet do sklepu Stylownia? Jest, pan da 60 zł, brawo. Pani da 70? A ta za panią, pani? 60 zł po raz drugi. Moi drodzy, pobawmy się jeszcze trochę. Czekam na 70 zł. Jest 70 zł od koleżanki. Jest 80 zł. Dasz 9 dych? Moja droga. Moi drodzy, 80 zł mamy. Szanowny panie, 8 dych pękło. Będzie 90? Jest 90. Będzie stówka? Jest stówka. Będzie 110? 110. Będzie 120? Gdzie będzie? 110 mamy po raz pierwszy, 110 po raz drugi. No niech ktoś da 120, moi drodzy. Bo za chwilę Martin będzie śpiewał znowu. Znaczy nie to, że... <laughs> No wyszło jak wyszło. <laughs> Czekam na 120 zł. 110 po raz trzeci. Kupiłaś! <laughs> Brawo! 120 za 4. No tak się umówiłem. Podejdźcie tutaj, zobaczcie, one są przepiękne. Czy ktoś da 130 zł? Jest 130 zł, dobrze. Musicie dać 140, jest 140. 150 mamy. 160 będzie? 170 będzie, jest. 180? No wiecie, że warto. 190? Jest. 200 będzie? 200 tutaj, 210 musicie dać, moi drodzy. No bo sami wiecie, że fajne. Jest 210? Jest. 220 będzie? Jest. 230? 240? 250 pan od razu przebił. Brawo dla tego pana, moi drodzy. Naprawdę wielki dar serca. A filiżanki są przepiękne. 250 zł. Dajcie 260, moi drodzy. No jak nie? 300 mamy tutaj od tej pani, brawo. Proszę pana szanownego, 300 tutaj pękło. 320, trzeba dać więcej. 350 po raz drugi. 350 po raz trzeci, zapraszam, sprzedane. Dzięki, wielkie dzięki, brawa. Wielkie brawa. Ja już niosę filiżanki. Nie mam. Słoik zamknięty. To może coś wyliczyć.
Moi drodzy, moi drodzy, chodź tutaj do